Wpuściłaś księdza po kolędzie?
Żartujesz sobie ze mnie.
Nie?
Oczywiście, że nie.
Mama, ne, mama nawet nie chodzi do kościoła.
Dobra.
Mamy małego komentatora i tak, Aga, nie chodzisz do kościoła?
A ty chodzisz?
Ja jestem ateistą.
No ja też.
I co powiedziałeś księdzu, jak zapukał?
Ja też.
Ja nic nie powiedziałam.
O Jezu!
Ja się zdziwiłam, że on w ogóle zapukał do nas przez trzy lata, odkąd tu mieszkamy, chyba nie pukał. I dopiero teraz zapukał, może ktoś nowy albo coś, ale nie no, mój mąż otworzył i powiedział dziękuję. Nie, dziękuję. <laughs> Chyba nie, no, coś takiego powiedział.
Zaj, a...
Nie, dziękuję, do widzenia.
a...
A Aurelka się zapytała, yy, a kto to był, tato?
Okej.
A nie, jest taki pan po pieniądze przyszedł. <laughs>
Tak powiedział?
Tak powiedział.
O matko!
No.
U mnie to wyglądało tak, że do nas ksiądz nie przyszedł, ale to dlatego, że ksiądz e, przez dłuższy czas przychodził e, na zaproszenie ze względu na to, że był COVID w międzyczasie, więc tak. Potem po-covidowo, tak, że trzeba było zaprosić, tak, tak, że trzeba było zaprosić.
Na zaproszenie? Boże, jak fajnie. Fajnie.
E, przez dwa lata tak było. I teraz była informacja, że ci, co wpuszczali dwa lata wstecz, powiedzmy, to on automatycznie do nich przyjdzie, a do reszty nie będzie pukał i tyle.
Mhm. Trzy lata.
I nawet do nas nie zapukał, nawet do nas nie zadzwonił na domofon, żeby go wpuścić, a my mamy...
Spoko.
Ja mieszkam na parterze, więc do nas pierwszą, to spoko, nie?
Spoko. Aurelia.
Aurelia,
No.
sorry, mamy dziecko na pokładzie.
Tak.
No.
Yy, generalnie to jest fajne.
Żądne, żądne szklanego kranu.
Tak. Yy, parcie na szkło. Yy, generalnie to jest spoko, bo najgorzej jest, jak ja słyszę w, na, na wsiach przeważnie jest tak.
Aurelka, nie wolno.
Na wsiach jest tak, że podobno ludzie odprowadzają księdza. Czyli na przykład tak, przyszedł do mnie i ja muszę odprowadzić księdza do sąsiada.
Serio?
Tak jest, tak jest, podobno, no.
To nie, to moja babcia y, mieszkała, raczej moja babcia, moja ciocia mieszkały w jednym domu, raczej babci już nie ma, ale wiecie, o co chodzi.
Mhm.
E, I ja byłam akurat dwa lata, dwa lata pod rząd u nich, jak ten ksiądz chodził. No i on chodził do wszystkich, generalnie. I moja babcia najpierw e, przyjmowała e, księdza. Ja byłam w innym pokoju, ja zostałam po prostu poproszona o wyjście, bo nie chcą się tłumaczyć.
Nie rób mi wstydu, pewnie babka <laughs> powiedziała. Nie rób mi wstydu!
Nie, no,
Idź! Nie umiesz się nawet przyżegnać, ty.
umiem się przeżegnać, ale babcia nie chciała po prostu, żebym była. Rok później
Kochany.